Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku 7 Toddlers Challenge. Troszkę nie było, ale zaczynamy, jak widzicie, dosyć wcześnie, ale dlatego, że po prostu nasze dzieciaki są albo śmierdzące, albo inne sprawy. I musimy ogarnąć, także chodź tutaj. A nie weź, tylko przygotuj kąpiel dla Zary. Musimy poogarniać po kolei te wszystkie dzieciaki. Aż to się boję, co to może być. W ogóle tutaj musiałam wymienić łóżko, bo był problem. Bo tutaj, czekajcie, jak ona ma na imię? Alice. Alice dosłownie co chwilę wychodziła z tego łóżeczka. Co chwila w końcu mówię, zmienię łóżko, zobaczymy, co to da. No i niby coś tam lepiej, dobra. Ty widzę, że jesteś głodna, a to ja wyciągnę z lodówki, bo dzisiaj będzie dzień kąpania. To powinno być git. Weź sobie, młody, porcję i leć zjeść. Zara się kąpie, no to git. Oczywiście pęcherz też za chwilę. A jak ty się masz, Z? Higiena głównie, no kurde, bo ty sam z nocnika nie zrobię. Skorzystaj z nocnika sam. Może ci się uda. No. Matko, jakie wszyscy są śmierdzące. Dobra, to teraz sobie weźmiemy Zeda wykąpiemy. Przygotuj kąpiel. Chodź Zeda wykąpać. Sorry, nie, nie, nie. Ty sobie później zjeść. Zjesz, przepraszam. Dobra, jak ty Zara się masz? Dobra, idziesz sobie zjeść. Ja bym później chciała, żebyś użyła sobie pieluszki. Później sobie zjedz. I będziesz w miarę ogarnięta. No muszę sobie trochę tak pomóc w taki sposób, żeby sami coś ogarniali, bo no nie da się. No, mamy dzień brudasa po prostu dzisiaj, wiecie? No naprawdę, mamy dzisiaj po prostu, no co tu dużo mówić, no dni brudasa i trzeba ich wszystkich poumywać, pokąpać. <laughs> Jaki słodziaczek. <laughs> Cute. Dobra. Kąp go tam dalej, a ja tu resztę ogarniam. Dobra, Carlos. Ty higiena, ty moja droga higiena. Tu, ojeju, co tu się dzieje? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ty widzę, wszystko masz po kolei, dobra. Weźmiesz porcję i ty pójdziesz sobie spać dalej.
Bo tak nie może być. Jesteś niewyspana. Wykąpiemy cię później, dobra. Teraz tak, idziemy może od końca. Lili teraz będzie kąpana. Oj, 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 oj. Wykąp Lili. Lili. Weź ją i leć kąpu, kąpu robić. Dobra, teraz ty chyba nie skorzystasz. Skorzystasz z nocnika sam, to chodź. <clears throat> Będę się cieszyć, jak ci się uda. No idziesz wykąpać? No weź ją kąpaj. Coś tu się stało, to jeszcze raz. Wykąp. Lili. Nie gawosz, tylko kąpanie, bo patrz, jaka jesteś brudna. A gdzie ona idzie? Nie rozmawiaj, co ty? Nie trać czasu, już mamy 10, no dopiero dwójkę dzieci byłaś. No. Ach, uwielbiam to. Przygotuj kąpiel z bąbelkami dla Lili. Leć, proszę. Weź ją i idźcie się już kąpać. No, dobra. Zara, ty jesteś ogarnięta, to się cieszę. Lili idzie się kąpać. Tutaj idziemy na drzemkę, spoko. Tutaj głód. To proszę panią, zjeść sobie coś dalej. Leć, leć, zjeść. Okej. Zjedz, zjedz na spokojnie. O, ty młody, wystarczy, że się pobawisz, no to jeszcze lepiej. To się leć baw. Tutaj jeszcze Carlos musi być wykąpany. I widzę, że pęcherz leci. No to super. I później sobie niech może skończy, żeby mu nie przeszkadzać, bo się Nie, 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 nie ma żadnego takiego bawienia się. Jak ci taką kąpielę, to masakra. Jak ci idzie? A, to też za chwilę będzie trzeba ciebie ogarnąć jeszcze. Dobra, ale tak, Zara mamy. Lili też. To teraz Alice, nie, Alice śpi, to sobie wiecie co, weźmiemy chyba Carlosa. Chodź skorzystać. I weźmiesz sobie Carlosa teraz. Chodź. No musimy poogarniać wszystko, nie da rady. Jeszcze ją. Zapominam, że ona też ma jakieś potrzeby. Dobra, Zara się widzę pięknie bawi. Tutaj głodna jest pani, ale chyba idzie jeść, nie? Tak, idziesz jeść. No to super, o matkę, jakie tu są w ogóle. Czy masz tu kosz? To ja bym ci pomogła sprzątać. Nie mamy tu kosza? A tu jest kosz. No to bierzemy. Ogarniemy. Musimy coś też ugotować za chwilę.
Także będzie przerwa. Matko, jakie tu są brudne te. Ty jesz, dobra, to sobie jedz. Później weź sobie użyj pieluszki. Tu młoda śpi. Tu musimy wykąpać. Czekaj, Nate, wiesz co? Czy ty skorzystasz sam z nocnika? Nie. To wiesz co, to użyj pieluszki. Użyj pieluszki. No uwagę, za chwilę też musimy mu komuś dać. Tu jest ok. Carlos, jak tam? No za chwilę będzie koniec. Dobra. No później musimy coś przygotować. Gotuj. Nie wiem, czy one tą sałatkę jadły. Może makaron z serem. No leć. Leć gotować, moja droga, bo jeszcze mamy tutaj parę dzieciaczków do ogarnięcia. Dobra. Ja bym teraz później sobie wzięła Kate do kąpania, bo widzę, że ona jest tutaj w złym nastroju w ogóle wszystko, a nie chcemy, żeby tam odebrali przecież, nie? No to... Ale niestety to wszystko, powiem wam, troszkę będzie trwać, nie? Oj, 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 oj. Normalnie czasu brakuje. Muszę kupić bardzo dobre łóżko, żeby się szybko wysypiała. No już ci pomogę troszkę sprzątać chociaż, bo naprawdę ciężko. Okej, jakbym miała jeszcze chodzić do normalnej pracy, to szok. Wiecie, nie chcę zatrudniać, wiecie, jakiejś tam pomocy, lokaja czy coś takiego. Chciała spróbować sama przejść ten challenge, ale... Oj, nie wiem, to jest dopiero drugi dzień, a się zapowiada ciężko. Czy ty idziesz to jeść? No to zjedz to szybciutko, bo musimy iść kąpać dzieciaczki i później ich wykąpiemy. Czekajcie, kogo to ja mówiłam? Kate. No sorry, no niestety. Przygotuj kąpiel dla Kate, bo ona też jest brudna. O, ty wstałaś, ale widzę, że jesteś w ogóle nie ten. Idź jeszcze spać. Co ty masz z tym? Idź się zdrzemnąć chociaż, bo widzę, że będzie ciężko z tobą. No leć kąpać, ja już to posprzątam, naprawdę. Idź ogarniać dzieciaki. Co jeszcze siądzie? No nie, do roboty. No weź ją. A tylko cały dzień spędzimy na kąpaniu.
No ale co się zrobi? Nic się nie zrobi, tak? Mamy jedną, trzeba sobie jakoś radzić. One same się nie mogą wykąpać. Że czasami by się przydała taka opcja. Dobra, młody, ty sobie użyj pieluszki. Tobie uwaga jest potrzebna. Kurde, czy ja mogę na przykład, jak ty się z kimś pobawisz? Jak się na przykład pobawisz z siostrą, to ci podleci ta uwaga, czy to musi być ktoś starszy? Zobaczmy. Może być. No, to się pobawcie. Gawosz. Rób zabawne miny. Obejmij czule. Pogawosz znowu. Się troszkę podleci. Ona jest już wykąpana? Tak, jest już czyściochem. No to skoro Nate tu jesteś, no to twoja kolej. Kąpiel dla Nate, to proszę, idealnie. A on chyba nawet poprosił o kąpiel, co? Nie, nie poprosił. Ty też sobie użyj pieluszki. Tutaj mamy ok sytuację, tutaj mamy straszną sytuację, to się za chwilę za to weźmiemy, bo kurde, no. Weź użyj tej pieluszki też przy okazji. I cię tu będziemy ogarniać, jak Nate się wykąpie. Pięknie się bawisz, Kate. Użyj też pieluszki. I chodź się pobawić z bratem, żeby ci ta uwaga też podrosła. Niech im to rośnie, skoro sami wiecie, jak przez rozmowę im to idzie, no to czemu nie korzystać? Ej, no przecież ty miałeś być kąpany. No jeszcze raz, przygotuj kąpiel dla Nate'a. No co to się dzieje? No halo, proszę państwa. Tu się coś...
Origami. Amil. Qua.
No przygotuj kąpiel, no dla Nate'a, no. Bierz go i idź go wykąpać, bo jeszcze jedno dziecko musisz wykąpać. Nie wiesz co, Alice. Chodź sobie porozmawiać z siostrą. Pogawosz.
Pooglądaj, żeby ci chociaż tutaj coś podrosło. Mama tam wykąpie brata i za chwilę się zajmiemy tobą. Ja tutaj wyrzucę sztućce. Normalnie sprzątanie wszystkiego dzisiaj, nawet dzieci. <laughs> Jeśli tak mogę powiedzieć. Okej, tu się ogarniają. No wiecie, niech się tutaj porozmawiają na spokojnie. Niech się tutaj porozmawiają, tak, ale powiedziałam po polsku. Niech sobie porozmawiają, niech im to wszystko troszkę podrośnie, bo widzę, że ona jest... Coś się stało panu. Śpiący pan jest, no to wiecie co, może też im wymienię te łóżka przy okazji, jak już tutaj wymieniłam to jedną. Chociaż parę. Bo tak bez to ciężko. A, czekajcie, to sprzedam. Takie, żeby dało dużo energii, ale nie ma takich. Dobra, weźmy sobie może czerwony. No, a czemu nie mogę postawić przy tym? No dziwne. A tu postawić mogę. Coś tu jest? Już za chwilę będę tak stawiać. Dobra, tego <laughs> nie ruszam na razie. Jedno jest wymienione dalej. A tam to jest przypadkowa kolejność, gdzie pójdą spać, to chodź od razu się zdrzemnąć. Leć spać. Dobra. A ty chodź wykąpać ostatniego bąbelka Alice. Czekajcie, tylko muszę Alice odkliknąć zabawę. I lećcie się kąpać. I tak. Zara widzę też spanko za chwilę, ale ona by sobie jeszcze mogła coś zjeść ogólnie. Otwórz. Czekajcie, jest tu jeszcze sałatka, widzę. To weź sobie może tą porcję tej sałatki zjedz. I leć też spać. Widzę, higiena im już leci. Ho, ho, ho. Zmienić brudną pieluszkę też to jest sposób. Dobra, tu by Zara była ogarnięta. Lili, jak ty się czujesz? Wiesz co? Weź użyj pieluszki. O, jak użyjesz, to ja mogę zmienić i się już poprawi. Czekajcie. Przyjazne? Nie. Opieka. Przygotuj kąpiel, umyj. Przewiń. O. Który mi tu robi taki bałagan? Dobra.
Tutaj widzę, że nieźle, ale tu spanka już też by się przydało powoli iść. Chodź spać. Tutaj twoja siostra idzie, to ty pójdziesz sobie tam. Niech sobie już drzemią powoli, może będą spokojniejsi. Jesteś, no dobra. Nie wiesz co, chodź ty sobie może spać. Bo zabawę to sobie później na spokojnie podkręcimy, a to już nie. I teraz <laughs> chodź tu posprzątać. No sorry, ale czeka cię teraz żmudna robota. Musimy jeszcze tu wypoleruj do perfekcji. Idziesz spać. Kate, co jest z tobą? W sumie taka głodna i śpiąca, ale chodź może spać, co? Tu chyba jeszcze nie jest zajęte, to chodź. Powoli. Nate sobie śpi. Tutaj jest pęcherz, ale też pójdziesz spać sobie. Patrzcie, 20 godzina, powoli idą spać. No kurde, o to chodzi, nie? Okej, lecisz. A tutaj, Carlos, jak ty tam? Ty byś sobie coś zjadł, to wiesz co? To ja bym ci dała coś do jedzenia najpierw. Otwórz. I wyciągniemy sobie ten makaronik. Weź sobie porcję i pójdziesz sobie spać. I teraz będziesz ogarnięty. Znaczy się wszyscy będą ogarnięci, także git. Dobra, to schowam. <laughs> Teraz ty. Tobie by się coś przydało ogarnąć, bo jesteś, widzę, w złym nastroju. I ja bym ci dała tak, posłuchaj sobie muzyczki. Słuchawki. Nie wiem, hip-hopu sobie posłuchaj, czego tam, nie wiem, co tam lubisz. Weź później sprzątnij i weź ugotuj jeszcze jedną porcję od razu, bo to pójdzie bardzo szybko. I może tą sałatkę spróbuj. Dobra, i tu widzę, że są w miarę ogarnięci. Czy tutaj mamy coś jeszcze do sprzątania? Tu nie, nic nie śmierdzi. Okej. Ale ty możesz słuchać i robić dwie rzeczy naraz, wiesz o tym? A jak nie wiesz, to ci pomówię teraz. No. Leci jej to zabawa, czy nie? Dobra, coś tam leci, to git.
To musi to ogarnąć. Towarzystwo tam Malon też widzę, że głodna się zbliża. Głodna się zbliża. Zaczyna się robić głodna. Później sobie weź skorzystaj. I co? I pójdziesz spać, bo przed nami kolejny dzień. No zobaczymy, jaki będzie następny. No bo ten to powiem wam, że... O matko, co tu się dzieje? Co tu się stało? Co tu się stało? Ale ja proszę iść spać dalej. Lili, co się stało? Gdzie ty spałeś? Tu chyba, nie? To leć się zdrzemnąć. Proszę się iść zdrzemnąć. Zdrzemnąć. Przecież ja nie wołałam na jedzenie. Nate? Aha, jesteś głodny, no to weź tą porcję. Musicie mi wybaczyć, mała przerwa. Dobra, on sobie idzie jeść i później leci sobie spać. Matko, nie wszyscy nagle zgłodnieli. Matko, naprawdę to jest, powiem wam, ciężki orzech. Wszyscy idą <laughs> jeść. O matko. Tego się nie spodziewałam, co się wydarzyło. No ale okej. Idźmy zobaczyć. Dobra, Carlos, ty przede wszystkim idziesz spać. Chodź tu. Ty idziesz spać, bo ty nie jesteś głodny. No ty już śpisz na podłodze w ogóle. Nej, Z. Z, Z. Chodź sobie jeść szybciutko. Bo skoro już tak bardzo chcesz, no to ci proszę bardzo. Zjedzcie sobie. Oj, zaś jest to higiena. No ja nie mogę. Ale to muszę coś ogarnąć z tą higieną, bo no... Dobra, ja bym ciebie też tu ogarnęła do jedzonka. I jak sobie zjesz, to też pójdziesz spać. Okej, a my już mam po północy, także ja będę kończyć ten odcinek. Oni tutaj są w trakcie ogarniania, że tak powiem, bo już wszystkich będę wysyłać. Czekajcie, ja nie wiem, kto gdzie spał. Tu? Chyba nie tu. Trudno, najwyżej za chwilę poprzestawiamy wszystkich. Także już bez przedłużenia bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!